Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś na prośbę kolegi Marcina pokażę Wam, jak sobie wykonać harmonogram wywozu śmieci, korzystając z dodatku Garbage Collection. Dzięki tej integracji możemy w łatwy sposób śledzić swój harmonogram odbioru odpadów oraz ustawić sobie powiadomienia na telefon lub asystenta głosowego w Home Assistancie. Chciałbym zaznaczyć, że tworząc swój harmonogram wywozu, korzystałem z poradników, które opublikował Artur Home. Linki umieszczę pod tym materiałem. Na dashboardzie macie pokazaną sekcję z kartą, jak to wygląda u mnie. Oczywiście można to sobie dowolnie konfigurować, zmieniać ikony oraz ustawiać odpowiednie daty. Natomiast ja Wam pokażę na swoim przykładzie, na swoich datach. Wy będziecie musieli to zmienić, a źródło do tej karty też zostawię pod tym materiałem. A więc zaczynamy. Przechodzimy do Home Assistanta. Przechodzimy do paska bocznego, wybieramy moduł Hacks. Tutaj w oknie wyszukiwania wpisujemy Garbage i wybieramy Garbage Collection Card. Klikamy. Tutaj można się zapoznać z funkcjami karty. U dołu klikamy przycisk Pobierz. Potwierdzamy pobierz i czekamy, aż nasz dodatek się zainstaluje. Następnie przechodzimy do linku w naszej karcie. Otwieramy ją w nowym oknie. Przechodzimy do manualnej instalacji. Przechodzimy do przycisku Kod i pobieramy Download Zip. Zapisujemy w pobranych. Następnie przechodzimy, rozpakowujemy.
Dalej wyszukujemy katalog Custom Components i z tego katalogu kopiujemy Garbage Collection. Przechodzimy do naszej Samby. Jak zainstalować Sambę i uruchomić, pokazywałem w jednym z materiałów na moim kanale. Przechodzimy do katalogu config, Custom Components i tutaj wklejamy nasz katalog Garbage Collection. Przechodzimy do naszego Home Assistanta i uruchamiamy ponownie. Po uruchomieniu ponownym naszego Home Assistanta przechodzimy do ustawień, urządzenia oraz usługi, zakładka pomocnicy i tutaj dodajemy utwórz pomocnika. Z listy wybieramy Garbage Collection. Tutaj sobie w przyjaznej nazwie nazywamy, jaki rodzaj śmieci będziemy teraz sobie ustawiać. Ja zaznaczę odpady bio. Częstotliwość zmieniamy na annual. Następnie zaznaczamy tryb gadatliwy tekst zamiast liczb i klikamy zatwierdź. Tutaj zalecam wpisać 01 łamane na 01. On wykasujemy. In zamienimy na polskie za, a days zamienimy na dni. Następnie w formacie daty proponuję, aby zmienić B na M. I klikamy zatwierdź. Zatwierdzamy obszar i robimy kolejnego pomocnika do kolejnego rodzaju śmieci.
W moim przypadku to będzie popiół. Częstotliwość annual, tryb gadatliwy, zatwierdzamy 01 łamane na 01, kasujemy ON, tutaj robimy za i tutaj dni oraz zmieniamy na miesiąc. Zatwierdź. Trzecim rodzajem odpadów zrobimy sobie selektywne, annual, gadatliwy, 0101, kasujemy date, tu zamieniamy za, a tu dni i w formacie daty zmieniamy na M. Teraz ostatni rodzaj w moim przypadku śmieci. Odpady zmieszane, annual, tryb gadatliwy, zatwierdź 01 na 01, dni i M. Klikam zatwierdź, zakończ. Następnie po utworzeniu pomocników ściągacie sobie z linku, który umieszczę pod materiałem, plik bruksy70 zip. Następnie go wypakujemy i katalog bruksy70, a w nim plik include YAML kopiujemy. Przechodzimy do naszej samby, katalog config, blueprints, automation, Home Assistant i tutaj należy go wkleić.
Musimy mieć tutaj ten katalog Bruksy 70, a w tym katalogu plik include.yaml. Przechodzimy do naszego Home Assistanta, ustawienia, automatyzację oraz sceny. Przechodzimy na schematy i tutaj w schemacie pojawił nam się nowy schemat Bruksy 70 Include Date. Wybieramy, następnie wybieramy naszą encję, wyszukujemy tu naszego pomocnika, na przykład odpady popiół i poniżej w okno Set of Date to Include wpisujemy daty w poniższym formacie. Daty te wpisujemy z naszego harmonogramu, czyli dni, w którym będą odbierane odpady typu popiół. Po wpisaniu klikamy zapisz. Nazwę zmieniamy na odpady popiół i powinna nam się pojawić pierwsza automatyzacja. Stan włączony. Następnie możemy uruchomić akcję. Wracamy do naszych schematów. Dodajemy następną akcję. Wybieramy encję, odpady bio. Wpisujemy daty. Zapisz. Zmieniamy nazwę odpady bio. Zmień nazwę. Wracamy. Dodajemy następną encję, wybieramy odpady selektywne. Wpisujemy daty. Ważne, aby nam się format zgadzał. Zapisujemy oraz ostatnią encję odpady zmieszane, daty, zapisz, odpady zmieszane. Zmień nazwę. Wychodzimy, przechodzimy do automatyzacji. Możemy jeszcze wszystkie nasze nowe automatyzacje dodatkowo przeładować.
Przechodzimy do naszego dashboardu, edytujemy, dodajemy kartę, wybieramy edytor konfiguracji YAML, kasujemy tutaj, co tu jest i wklejamy kod, który umieszczę Wam pod materiałem. I klikamy zapisz. Jak widzicie, w tej chwili pokazało mi 1 stycznia 2026 rok, czyli odpady bym miał dopiero w przyszłym roku. Aby ustawić odpowiednie daty, należy ponownie uruchomić Home Assistanta, czyli nasze narzędzia deweloperskie. Sprawdź konfigurację, uruchom ponownie i po ponownym uruchomieniu Home Assistanta przechodzimy do naszej karty odpady i jak widzicie, załadowały nam się odpowiednie daty, które mieliśmy wprowadzone do naszych automatyzacji. Wszelkie linki z opisami i z potrzebnymi plikami zostawię pod tym materiałem. A jeżeli masz pytania lub potrzebujesz pomocy, zostaw komentarz. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Pozdrawiam Was, cześć!